Wow! Jaki, jaki piękny zachód słońca! To jest, to jest po prostu piękne, to jest no cudo, cudo, cudeńko i, i te mchy, i, i te paprocie, i tam jeszcze konwalie leśne, i czosnek niedźwiedzi. Zaraz go nazbieram, zaraz go nazbieram. <laughs> Co za aromat, co za aromat. Ale cóż to? Wejście do groty stoi otworem? Zaprasza do wejścia? Kusi. Wejść, nie wejść, wejść, nie wejść, wejść, nie wejść. A może ja tam znajdę jakieś zioło do mojej receptury na wieczną młodość? Wchodzę. Hop, hop! Hop, hop! Jest tam kto? Ale co to? Wyraźnie słyszę wodę, a, a może tam jest jakieś źródełko? O! W jaskini Sowiogórskiej jakieś tajne labo, laboratorium? Ja nic, ja nic nie wiedziałam o tym. I, ile tu kolb, ile tu próbówek, ile tu preparatów.
Co, co pani tu robi?
Ja, ja, bardzo, ja bardzo pana przepraszam, ja bardzo przepraszam, bo ja tak weszłam w poszukiwaniu mchów i porostów, które na urodę zbawiennie działają.
Mhm, mhm.
No ja przepraszam pana najmocniej. No, młodość zapewniają wieczną, proszę pana.
Pani farmaceutka może.
No kiedyś, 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 przez chwilę. Ale teraz zielarka.
Zie? Od ziół?
Tak, w ziołach moc. A, a jakże, no proszę pana, medycyna ludowa wraca teraz do łaski. Ja mam tutaj w tym koszyku rośliny na każdą dolegliwość, proszę pana. Od natury dla człowieka dary. No w zasadzie to apteki są już niepotrzebne.
O, nawet parzące pokrzywy.
Tak, tak, te pokrzywy, proszę pana, genialnie oczyszczają krew.
A to?
To jest y, wonna melisa z Citrea resina z rodziny jasnowatych. Niweluje stres, proszę pana. A kto w tych czasach, no kto nie zna stresu? Melisa jest doskonała, proszę pana.
No tak, stres, dobry znajomy.
Mam też, proszę pana, prawoślaz, mam tymianek, genialny na kaszel. Tak, tak.
Fascynujące.
Ale ja tu właściwie o ziołach, a no przecież pan w tym swoim laboratorium to dopiero ciekawe eksperymenty robi.
O, o jak tu buzuje. A, a, a co tu się dzieje tak? Co tu się tak dzieje?
Uwaga, nie za blisko, proszę, właśnie zachodzi reakcja oscylacyjna.
Nie za blisko? Czemu? Tak? Jaka reakcja? Oscylacyjna reakcja. Cudnie, nieziemsko. O, jak te, jak te błękity się pomieszały z fioletami. No to jest efekt obłędny, proszę pana, te fiolety.
Tak, <laughs> tak, wystarczy zmieszać trzy roztwory, a efekt spektakularny.
Zmieszać trzy roztwory tylko tak? Spektakularny. Na... To pan jest naukowcem.
Oj, nie przedstawiłem się. Al, alchemik, Al Jacek.
Ale Jacek. Wow, to jest miano w sam raz dla mistrza czarnej magii. No, no to, to brzmi jak imię y, arabskiego księcia. No przecież nikt mi nie uwierzy, że ktoś taki w grocie w Górach Sowich. Alchemik?
Do usług zajmuje się chemią na pograniczu metafizyki i sztuk czarnoksięskich.
<laughs> To pan taki twardowski współczesny. No po prostu, no, no chyba z księżyca pan mi tutaj spadł. <laughs>
Oj, gdzież tam mi do mistrza. On to postać mityczna, a ja skromny badacz.
No a, ale jednak wie pan co, to dziwne jest wszystko, bo ja na przykład tydzień temu tutaj byłam i, i, i niczego takiego nie było, tylko lita skała i, i tutaj nagle coś takiego.
Mogła pani nie dostrzec.
No może właściwie, może, bo wie pan, ja mm, marzę o zgłębianiu tajników niedostępnych dla ludzkiego umysłu, bo ja, proszę pana, tak jakby amatorsko o magię się ocieram. Angela jestem.
A, Angela! Anioł nawiedził mą samotnie.
No pan to widzę bardzo jakiś natchniony. Angela, właścicielka firmy farmaceutycznej Specyfiki Angeliki. No, no, no patrz, jak raz wizytówek nie wzięłam ze sobą.
No, no, nimfa z naręczem ziół, tu u mnie, w jaskini. I to kobieta biznesu.
Tak. No, biznesu, wie pan, to za dużo powiedziane. Dla siebie, dla przyjaciół, dla grona znajomych takie małe recepturki opracowuję.
O, ma pani przyjaciół, jakże ja pani zazdroszczę.
O, rozumiem, rozumiem. Doskwiera panu tutaj samotność. Mm, biedactwo. Więzień laboratorium.
Utknąłem tu pochłonięty badaniami, o których jeszcze świat nie słyszał.
No utknął, tak, tak, tak.
Pani wnosi powiew życia w zatęchłe mury.
A, bo zaszył się pan tutaj w tej norze jak odludek. O, jakie tutaj w ogóle są pajęczyny, proszę pana. Y, okopcone ściany, tutaj trzeba by miotełką y, oporządzić, wyczyścić. No, byłoby co robić, naprawdę, no zdałoby się.
Przepraszam, przepraszam za nieład, ale nauka oderwała mnie od spraw codziennych. Praca badawcza nad...
Nad, nad, nad. No, To ciekawość to mnie zżera, proszę pana. No, niech pan mi szepnie chociaż słówko, no. No, ja na przykład chętnie się zajmę marketingiem. Ja mam referencje, ja mam referencje, proszę pana. Ukończyłam kurs Przedsiębiorcza Kobieta.
Ktoś to już nadzoruje. Marka zastrzeżona, niestety.
Eee, tam. A, a może jednak, no, no wie pan, no moja intuicja i, i pana wiedza to... To to byłoby coś. No, no zioła i alchemia, proszę pana, to przepis na sukces, gwarantowany.
Myśli pani?
Tak, teraz jest na to target. Wie pan, całe to eko, te związki z naturą i te sprawy. To nad czym pan pracuje? A no śmiało, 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 śmiało.
Aktualnie tworzę, hmm, rozpracowuję pewne zlecone mi zadanie.
O, coś ważnego.
Tak, tylko psst, ściany mają uszy.
No ma się rozumieć. Czyżbym trafiła do ukrytej w górach Sowich fabryki leków?
Nie,
E, a może o tak, o tak, o tak. Pracuje pan przy produkcji szczepionek. E, teraz w mediach tak tylko półsłówkami o tym, a, a tu proszę, ja, ja jestem na tropie. Jestem na tropie.
nie, nie, nie mogę.
No tak czy nie? E, no ale może mi pan powiedzieć. No mi pan może powiedzieć. A więc u stóp Wielkiej Sowy powstaje farmaceutyczny koncern. A, a jaki jest stopień zaawansowania tych prac? Czy to już rusza, proszę pana?
Nie, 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 niestety, ściśle tajne. Mimo uroku pani, to piekielnie trudna sprawa.
A, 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 a czy wy sztolnie walimskie...
Tego się nie da.
A, a, czy, a czy wy sztolnie walimskie też wykorzystacie? To jest miejsce, proszę pana, w sam raz na y, linię produkcyjną. Tam są torowiska, dobry dojazd. Y, proszę pana, to jest solidna niemiecka robota.
Proszę ani słowa o obcym kapitale. Cichosza. Szczególnie o niemieckim. Na litość bos, nie wywołujmy, licho nie śpi.
No, proszę pana, no ja też bym była za tym, żeby pokazać światu, że to my potrafimy, że damy radę.
Proszę o dyskrecję. Niechże pani tak nie naciska, bo czuję, czuję, że wydam tajemnicę, złamię umowę.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Chcę pomóc. Jestem stąd. Znam radnych. Wesprą nas, tak. Zgłosimy projekt, nadamy sprawie bieg.
My? Bieg? Lepiej nie, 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 nie. O! Proszę lepiej posłuchać tego.
Czego?
Jaki ciekawy efekt dźwiękowy, co?
To jakiś czary maryryk niedźwiedzia? Takiego jakby rozjuszonego, no ale przecież tutaj nie ma żadnych zwierząt, tylko pan, nietoperze, no i ja, no to jak to?
A, prosta sztuczka, wręcz szkolna. Otóż do stopionego chloranu potasu wrzuciłem zwykłego żelka.
Tak? Chloranu potasu? Tak? Żelka?
Misia, tak.
I, i z tego misiaczka taki ryk potężny?
Steciego, wielkość nie ma znaczenia.
Czyżby?
A czy jest teraz pani gotowa na numer <clears throat> Węże Faraona?
Jaki? Węże faraona? Węże tutaj? To pan jest na dodatek zaklinaczem węży? Ale mi się trafiło.
Zapraszam na egzotyczny pokaz. Termiczny rozkład rodanku rtęci. Alkohol etylowy. Wola!
Wow, brawo! No, no, alkohol to jednak czyni cuda, co? Tak czy siak, ja wiedziałam. No to to był majstersztyk. No, no, pan jest genialny. Proszę państwa, sztukmistrz Al Jacek.
Wszystko dla anielskiej zielarki. Mam w końcu widownię.
No ale pan się tutaj marnuje w tej izolacji, z dala od świata, proszę pana. Przecież taki program, to on się nadaje na festyny, proszę pana, na dożynki, proszę pana, na imprezy. No przecież tłumy będą walić, no a pan tutaj utknął w tej grocie. No,
Hmm. Tak się złożyło.
bez sensu, bez sensu zupełnie.
Strawiłem nad uczonymi księgami tyle lat życia.
O, no o.
Żałuję, ale cóż.
Ja tu widzę jakiś problem z osobowością, poważny. A jestem specjalistką, proszę pana, poradnictwo psychologiczno-pedagogiczne i interwencja kryzysowa. Ja, proszę pana, zaraz zaradzę, zdiagnozuję, pomogę, zaradzę.
Już dla mnie za późno.
A tam za późno.
Wiedzę, że chemia odcięła mnie od... Chemia choć bywa nauką efektowną, skoro nawet panią zadziwiłem.
Tak, tak. W panu jest potencjał wielki. Jest. Ja to widzę. Jest. Ale jeśli pan ma inny pomysł na siebie, ale coś tak w środku jakby pana hamuje,
Ktoś długo by o tym mówić.
no ale na wszystko jest sposób, proszę pana. Yy, to może na początek, yy, proszę zdjąć z siebie ten kitel. Ale tak, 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 już, już, już zdejmujemy, tak, już, proszę.
Nie! Przecież, przecież nie wypada.
A, a co nie wypada, co nie wypada? Ale bez cere, ale bez ceregieli, jest nieświeży, yy, przetarty na łokciach, a ja zrobię z niego użytek.
Naukoniec bez uniformu?
Ale jak to? Po co? Bez niego czuję się nagi.
No i po co się pan tak opiera, i po co się pan tak opiera? O, już, już, już i pomogę.
A, a po co, po co pani ten brudny łach?
Zrobimy z niego, proszę pana, magiczną lalkę.
La, lalkę? Z fartucha roboczego? W jaki sposób? Po co?
A tak, tutaj w poprzek, o, tu przetniemy, tu wyrwiemy, tu o, o jeszcze zwiążemy.
O co, co, co?
Proszę pana, o, będzie, będzie.
O, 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 o.
No zaraz pan zobaczy, co powstanie bez igły, bez nici, takie trochę czary.
Strzępy. Tyle lat był moim odzieniem. Mój fartuch. A teraz lalka z niego, jak dla dzie- dziecka.
A, no nie, no nie dla dzieci, lalka dla dorosłych. W tym, proszę pana, tkwi głęboka ludowa mądrość. O, jeszcze tutaj zasupłam, tutaj zamotam, no proszę, głowa już jest, jest.
Ależ pani zręczna.
No już kończę, kończę, kończę. No wyszła, powiem panu, całkiem, całkiem. To będzie osobisty przedmiot, który będzie panu służył trochę w innej formie. A mianowicie będzie spełniał życzenia. Te sekretne.
Ży, życzenia? Mogę je mieć?
Tak, tak.
Naprawdę?
Lalka zwie się żadanicą. Pan pomyśli, zażąda, a ona spełni.
Ża, żada? Żadanico?
No tak, bo żąda odmiany losu, a zresztą nazwa jest nieważna. Najważniejsze jest to, że w niej jest zaklęta moc.
W szmatce? W gałganie?
No pan robi swoje sztuczki, a ja takie. No, no proszę mi zaufać trochę.
No, zdaje się na panią.
Zróbmy teraz próbę. Tu, teraz. Proszę wypowiedzieć życzenie. Uwaga.
Ży...
Uwaga. Chciałbym...
Życzę... O nie! Nie, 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 nie.
Wow, ale dał pan czadu, to jakiś znowu eksperyment. No to teraz musiał być duży żelkowy miś, naprawdę.
Guten Morgen. Też tu mówić życzenie. Warum?
Guten? Jesteśmy zgubieni.
Co? Kto to jakiś ktoś gość w bawarskim stroju, w jakimś tyrolskim kapelutku, a co to jakiś zbłąkany niemiecki turysta? Hajmatu szuka? No, kto to w ogóle jest? No ma ta grota dzisiaj u pana wzięcie, naprawdę ma.
To Mefcio.
Mefcio? Angela?
Angela. Brrr, Mefcio, la kam kamer Raden. Jacek dobry Arbeit. Ten.
Ale fuj, jak tutaj coś siarką i smołą czuć. Chyba pękły te, te, te chemiczne słoje od tych wszystkich piekielnych grzmotów.
Coś, coś innego. Niech się chociaż pani ratuje.
Ale przecież ja nie zostawię pana w potrzebie, no przecież przepędzimy intruza, ale wie pan co, no ja tutaj jakieś takie złe fluidy czuję, złe fluidy czuję.
No, nie da pani rady. Pakt już spisany. Krwią dusza zaprzedana.
Ja. Ja. Tuż. Frau Angela. Tfu, tfu, na psa, urok. My tu mieć męska rozmowa.
Aha, aha. O, o.
Verstehe?
Pan drży ze strachu? O nie, nie, niby Kameraden, Freundschaft. A pan, ale Jacek cierpi, cierpi.
Oj tak, serce mi pęka.
To przez Mefcia, ja to czuję. A do czarta z nim!
Ostrożnie, ostrożnie ze słowami.
A w ogóle to proszę mi tu poświecić, bo ja nie wiem, kto to jest w ogóle, kto tu przyszedł, kogo tutaj diabli nadali.
O, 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 o.
Nie. Światło. Nein! Jam książę ciemności.
Tak, książę. <laughs> Książę? Aleś ty kosmaty. O jakie łapy, jakie łapy zapuszczone, a idź. O rany, aleś ty brzydki.
I zły, i podstępny.
No ja miałam przeczucie, ja, ja od początku miałam przeczucie, ja od początku miałam przeczucie, a ono mnie nigdy nie myli, proszę pana.
Ej, pani Agne. Co za imię?
Co? Moje imię ci się nie podoba? Moje imię na chrzcie świętym nadane? Oż ty dziadu jeden, ty! A czekaj, a może ty jesteś jakiś diabelski wysłannik, co? A poczekaj, poczekaj, ja mam tutaj na ciebie, patrz, patrz co ja mam. Niedźwiedzi czosnek, a kysz, a kysz i pokrzywy, a masz, a masz!
O, o,
Cyrograf!
o, o.
Cyrograf? Skoroś ty nie Mefistofeles, tylko jakiś, jakiś mefcio? <laughs> Proszę ja ciebie, to ten papier, ten papier jest śmieciem. Poszedł mi stąd, jo!
Słowo rzecz święta.
Święta? Nie bluźnij mi tu! A, i te, pozdrowienia dla Belzebuba. <laughs>
Aha, ja to wrócić. Czarownicą!
Po eliksir młodości.
Co? Po eliksir młodości?
Czaro, czarodziejko, ależ pani ostra!
No ja jak ja, ale czosnek na pewno.
Hmm.
Niech zioła będą z nami.
Wybawczyni Angelo, siły zła pokonane. W końcu jestem wolny, wolny!
Od Mefcia tak.
I jak to?
A tak to. Projekt Eliksir Młodości nadal aktualny, proszę pana. Tylko zmienił się panu zwierzchnik.
O,
Od dziś Angels Company.
kompany.
To co? Zakasujemy rękawki i do roboty!
Hmm, do roboty, do roboty.
Do roboty!